Siemanko, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj leci Premium Gold Special Edition Pack, w którym mam taką cichą nadzieję, że trafię inne limitki niż ostatnio, czyli był chyba Lewy, Courtois i chyba Cristiano Ronaldo. I taka cicha nadzieja jest, o tu sobie możecie naklejkę FIFA przykleić na przykład na stół, ja tego nie będę robić, bo będzie OPR zaraz. No ale wyciągamy sobie już tą wielką saszetkę z Messim, Courtois, Mendim i Vlahoviciem. No i lecimy. I kto tu taki będzie? Proszę, żeby to był ten drugi zestaw. Nie. No, czyli będę musiał się wymienić po prostu. Jest Ronaldo, Courtois i Lewy. Więc po prostu będę musiał zrobić wymiankę. No niestety tak się trafiło, że się trafiło to samo co było, więc no nic nie zrobimy. Trzeba się po prostu wymienić i tyle. Czasami tak bywa. No nie będę kupował specjalnie Premium Gold Packa, tylko po to... O, i Lech Poznań. Ale do tego Raheem Sterling na limitce, więc spoko. Nie jest to powtarzająca się limitka, co mnie na pewno cieszy. No i co? Ja wam serdecznie dziękuję. Dajcie znać, może ktoś z was ma na wymianę te premium, to się wymienię, no bo mówię, nie chcę tam kolejnych 40 zł chyba wydawać na taką saszetkę. No nie o to chodzi. Trzeba też gdzieś oszczędzać, więc wolałbym się wymienić. No i tyle, jak nie to sprzedam i dokupię i tyle, no. Chociaż wtedy mogę nie trafić, więc lepiej się wymienić. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. Lecimy po 600 subików. Naprawdę ostatnio mega, mega oglądalność jest, mega suby lecą, więc jest super. Dzięki wam serdecznie i trzymajcie się. Siemaneczko, cześć.